Cześć! Skończyłam właśnie sprawdzać testy diagnostyczne, czyli pierwsze części matury próbnej z marca, przygotowanej przez Centralną Komisję Egzaminacyjną. Jak na gorąco muszę przedstawić kilka ważnych informacji, z czym uczniowie, moi uczennice i uczniowie, wszystkie osoby uczniowskie mają bardzo poważne problemy w tym roku. Powiem Wam szczerze, że to jest mój 8. rok pracy jako nauczycielka. Od początku sprawdzałam egzaminy i nie przypominam sobie jeszcze nigdy tak złych wyników, jak był w tym roku. Mimo że tłumaczy się <laughs> wszystko i wiem, ile ja pracy włożyłam w to, żeby moi maturzyści wiedzieli, to, że im udostępniam moje webinary, to, że udostępniam im wszystkie materiały, to, że nagrywam im te lekcje i też im udostępniam i mogą zawsze sobie odsłuchać, że ja im czytam lektury na lekcjach i mówię, co autor miał na myśli, to wszystko jak krew w piach. I tak sobie myślę, że słuchajcie, ja się czuję strasznie odpowiedzialna za ich wyniki, ale dziś mi rozum podpowiada, że to nie jest moja wina i nie nawiązuję tutaj do znanej anegdoty, że ta matura jest tak nieprzewidywalna, że jak zdadzą, to nasza zasługa, jak nie zdadzą, to ich wina. Tylko naprawdę widać, jak bardzo, bardzo przez ten rok siedzenia w domu przy komputerze, tego nieuczestnictwa aktywnego w lekcjach, tego niewychodzenia spadło skupienie, jak bardzo ludzie nie potrafią czytać z zrozumieniem i czytać poleceń. Mam tutaj mnóstwo pustych zadań. Niesamowite. Ludzie nie są w stanie wypisać czasownika w pierwszej osobie liczby mnogiej z tekstu. Matura. Nazwać część mowy inną. Chodziło o zaimek. Wszyscy piszą przysłówek. Nawet jeżeli podadzą przykład nasz, to piszą przysłówek. Czyli tutaj mamy zadanie właściwie z pierwszych klas szkoły podstawowej, znaczy tych 4, 6. Nauka części mowy. To nie było żadnych pytań o części zdania. Wypisz z akapitu drugiego użyty przez pisarka synonim słowa autoindoktrynacja. I ludzie stawiają puste miejsca. Albo piszą zamiast samooszukiwanie się jakieś zupełnie inne rzeczy, nie wiedząc, co to jest synonim. Albo tłumaczą ten synonim, piszą 3 zdania. To jest matura na poziomie ucznia czwartej klasy szkoły podstawowej. Trzeba wytłumaczyć sens sformułowania, z retorycznej łupiny wyłuskać ziarno rzeczowej informacji. Ludzie nie potrafią tego w spójnym zdaniu złożonym nawet wytłumaczyć.
To jakieś słowa od myślników. Kiedy jest tekst i macie napisane kilka razy Sopliców i hrabia Soplicą i wiadomo, 1000 razy to tłumaczyłam, że wystarczy 13 razy klasnąć w ręce, bo z tych 8 tekstów gwiazdkowych mogę was pytać tylko o teksty gwiazdkowe, więc jeżeli 13 razy się da klasnąć, to znaczy, że jest to Pan Tadeusz. No to wypada Soplica. Ludzie nie wiedzą i nie są w stanie na maturze napisać, co to za autor, co to za tytuł. Mnóstwo pustych zadań. Jak pisać streszczenie? To też od razu odsyłam, mam schemat na mojej stronie internetowej, jak napisać dobre streszczenie, że to jest cała praca, żeby ono wyszło. Jakie muszą być elementy w tym streszczeniu. Ludzie piszą bzdury w takich krótkich tekstach, że autor opisuje lalkę, która i Prusa i wskazuje, jak on bardzo inspirował się twórczością chociażby Mickiewicza. I trzeba wskazać, w czym są podobne te teksty, czym się inspirował i to wszystko jest tu wypisane. Wystarczy swoimi słowami przypisać. I ludzie urywają zdania, nie kontynuują. Pomijając zadania prawda, fałsz, wiele podpisania, albo słowo emigracja wewnętrzna okazało się nie do przeskoczenia. Co znaczy emigracja wewnętrzna Stanisława Wokulskiego? Co to znaczy emigrować? Gdzie nie potrafili tego zrobić. Pytań było niewiele. Na dodatek CKE się kopnęło i w arkuszach, w których przeznaczonych dla osób z zespołem Aspergera i autyzmem jest błąd. Tam jest inne czytanie ze zrozumieniem, tam jest zmienione. A tylko jedno. Drugie jest takie samo. I tam zamiast napisać, że podaj najpierw przykład czasownika, nazwę części mowy innej, to tam jest dwa razy podaj przykład czasownika, więc ludzie kombinują i w tym momencie mają dwa zadania źle, bo nie są w stanie pokazać albo funkcji w tekście, albo przykładu z tekstu, bo się strasznie zamotali. Załamka. Jutro będę wstawiać punktację z wypracowań i wiem już, że Valeriana Forte musi wjechać. Trzymajcie się, słuchajcie, no bo to jest poziom bardzo, bardzo, bardzo niski. I aż dziw, że za coś tak łatwego można dostać maturę. Z polskiego. Nie wiem, jak jest z innymi przedmiotami. I że nie ma ustnych, to właściwie już nic nie trzeba się uczyć. Tak, jakieś takie podstawowe rzeczy.
I tak o tym wszystkim myślę, że to nie jest tak, że ten rocznik jest słabszy intelektualnie, gorzej wykształcony, tylko to jest właśnie rocznik, który ma rok koronawirusa, rok edukacji online. I jak mi mówią uczniowie, wielu z nich nie potrafi się nadal uczyć, nie potrafi się skupić w domu, nie potrafi się skupić, pracując przy komputerze. Nie ma żadnej motywacji, żeby wstać i się odzywać i żeby włączyć tę kamerkę. Za długo już to wszystko trwa. Trzymajcie się ciepło. Myślcie logicznie, to ostatnia prosta. Trzeba wspiąć się. Mózgi i pośladki. Naprawdę. To wszystko bardzo łatwe rzeczy i nie można się tak poddawać, że zostawia się tyle miejsca wolnego. Dobranoc.